Witam serdecznie. Dzisiaj pokażę Wam, jak udekorować ciasto kitkat. No to słuchajcie, krem już mam rozłożony, trochę go wygładzę. Tutaj zostawiłam sobie resztkę kremu i będę smarować boki. Za chwilę to równomiernie rozprowadzę nożem. Teraz batoniki kitkat przekroiłam, o, takie płaskie. Są też takie grube, ale to muszą być te cienkie. I obkładamy sobie boki ciasta. No, starałam się jak mogłam, troszkę to źle poprzekrywałam, gdzieś tam równo. Zaraz wyrównamy płotek, dociskamy to do, tam do lodówki, to nam zwiąże. Posypiemy teraz startą mleczną czekoladą. No więc kończymy dekorację. Ja tutaj jeszcze sobie zawiążę wstążeczkę. Kitkat jest troszkę taki w tonacji czekoladowej, ale jak otworzycie opakowanie, to faktycznie taki mleczny jest. No, dam radę. Dam radę. Zawiążemy, czekoladki nam nie odpadną. Oczywiście do krojenia ją rozwiążemy. No i pięknie.